Jedziemy po to, żeby pomóc wspaniałej dziewczynce, żeby troszkę jej się lepiej żyło, żeby po prostu była szczęśliwa, żeby mogła funkcjonować tak jak większość dzieciaków, no i żeby rodzicom było trochę łatwiej.
Lubi pan jeździć na rowerze?
Mam wnuczka, także robię to z wielką przyjemnością, także nie wiem, czy kiedyś na przykład mój wnuczek nie będzie potrzebował takiej pomocy.
Trzeba pomagać, proszę pani. To jest, wie pani, to jest pomoc, pomoc innym ludziom, to jest nasz obowiązek, można powiedzieć, tak? Tą całą akcję w internecie, nawet się nie zastanawiałem, od razu postanowiłem wziąć w tym udział.
Powiem, bo trochę, trochę z przypadku wyskoczyło właśnie na Facebooku. Szczytny cel, córka lubi jeździć rowerem, więc czemu nie połączyć tego?
Ewa Gajewska.
Tak. Proszę powiedzieć, dlaczego ta inicjatywa?
No, po prostu bliskie sercu jest mi pomaganie i jak, jak zdałam sobie sprawę, że są osoby, szczególnie dzieci, które potrzebują pomocy, więc pojawiła się taka idea <laughs> rajdu, rower, rajdu rowerowego i, i też możemy łączyć i rodziny <laughs> całe, które mogą brać udział w tym rajdzie.